Cześć wszystkim!
Amelka!
Dotarłaś!
Amelka, bez ciebie to nie było to samo.
Ja też bardzo za wami tęskniłam. Opowiadaj, jak ci się podobało morze, plaża.
Co jadłaś? Próbowałaś czegoś nowego? Pływałaś łódką czy na bananie?
Wszystkie pytania później. Jestem zmęczona.
Przyniosę ci coś do picia.
Dziękuję. Przywiozłam wam pamiątki. To dla ciebie. A to dla ciebie.
Dziękuję, Amelka, to takie miłe.
Pójdę, położę to w pokoju.
Tak, ja też to ustawię.
Amelka, przyniosłem ci Sprite'a.
Dzięki.
Dla mnie też masz pamiątkę?
No jasne.
O, wow, jakie piękne!
Wiedziałam, że ci się spodoba.
Położę to tutaj, w najbardziej widocznym miejscu.
Leo, mam tam walizkę. Pomożesz mi ją wnieść?
Tak, chodźmy.
No w końcu, nie wierzę, że ktoś kupił moją przeklętą pamiątkę. Teraz znowu stanę się człowiekiem. A ci żałośni ludzie mi w tym pomogą. Muszę tylko zdobyć ich zaufanie.
To ja z delfinami. A to ja wieczorem na nabrzeżu.
Ta, ale tam fajnie.
Wierzę, że spodobały wam się pamiątki.
Bardzo się spodobały, jestem zachwycona.
Czekajcie, a gdzie moja pamiątka?
Zostawiły się na werandzie.
Chodź, pokażesz. No i gdzie twoja pamiątka? Nie wiem, może ktoś ją ukradł. Kto? Może ty? No co ty, nawet mnie tu nie było. Nie dotykałem twojej pamiątki. Ukradłeś ją!
No i co tutaj się dzieje?
Max ukradł moją pamiątkę! On kłamie, niczego nie dotykałem! Ukradłeś! Nieprawda!
Cicho! Kto to jest? Zaprosiliście kogoś, kiedy mnie nie było?
Nikogo nie zapraszaliśmy. Ta kobieta wygląda dziwnie. I strasznie.
Może podejdziemy i dowiemy się, kim ona jest.
A jak jest niebezpieczna?
A mamy wybór, jest na naszym podwórku. Cześć!
O, cześć, Amelko.
My się znamy?
Mam na imię Urszula i jesteś moim wybawcą.
Wybawcą? Pierwszy raz się widzę. Nie pamiętam, żebym kogoś ratowała.
Kupiłaś pamiątkę, w której uwięził mnie zły czarnoksiężnik.
Pamiątka?